Witam. Dzisiaj drugi dzień wyzwania, więc szyjemy dzisiaj kieszeń jeansową z prostym brzegiem, ale można zrobić go jeszcze z takim półkolem, czyli wtedy mam tutaj jakby kształt na tym naszym, jest to takie półkole. Ja robię taką bardziej prostą, czyli z prostym brzegiem i pokażę Wam, jak ją uszyć. Mam nadzieję, że siadacie do maszyny i szyjecie razem ze mną. Tak jak podjęliście wyzwanie, że uczycie się szycia detali, to ja Wam tutaj wrzucam kolejne lekcje do uszycia tych detali. Tak, tą kieszeń można wykorzystać przy spódnicach, spodniach i szablony są do pobrania na moim blogu www.domowakrawcowa.pl i tam należy wyciąć wszystkie trzy elementy i skroić sobie najlepiej z bawełny. I kroimy tak, że tu kroimy jedną tą część jakby nogawki, tu jest wierzch naszej prawej strony, jak przyłożymy tak materiał. Tutaj worek spodni również nakładamy na prawą stronę tego naszego materiału, a natomiast obszycie kieszeni kładziemy na lewą stronę materiału, tak? Ok. Co robimy w pierwszej kolejności? W pierwszej kolejności bierzemy naszą część przednią jakby nogawki, bo to jest jakby nogawka, tu jest nitka prosta. Część przednią nogawki odwracamy na lewą stronę i bierzemy kawałek włókniny szerokości jakieś 3 cm, długości takiej jak mamy tutaj nasz skrojony ten bok i przyklejamy tą włókninę. Oczywiście układamy tak, żeby ta część, gdzie jest taka chropowata, czyli ten klej, było skierowane do tkaniny i nakładamy. Robimy to po to, żeby wzmocnić ten nasz brzeg tej kieszeni, żeby nam się tutaj przy wkładaniu ręki nie rozciągało. Mamy przyklejone. Bierzemy teraz nasz obszycie kieszeni. Tu mamy prawą stronę, tu mamy prawą stronę obszycia, składamy razem, spinamy szpilkami i przeszywamy na szerokość około 5 mm na maszynie. Ścieg prosty, stebnowy, ścieg prosty, długość ściegu jakieś 2,8, 3. Nie za gęsto. Na początku i na końcu trzeba zamocować.
Przeszyliśmy tutaj, tu na początku i na końcu zamocowałam. Odwracamy teraz nasz materiał i mamy tak, jak mamy tak położony, czyli mamy, odwrócę to do Was tak, tak mamy położony, odwracamy ten worek kieszeniowy tylko na tą stronę i teraz stebnujemy, przestebnujemy sobie ten tu po tej części 1 mm od tego brzegu przeszycia. Pamiętajcie, że ten materiał, ten brzeg szwu musi być założony na worek kieszeniowy jakby. I stebnujemy. Przestebnowaliśmy to, to musimy to teraz zagiąć pod spód. Zaginamy w ten sposób. O. Tu zaginamy i musimy to przeprasować. Tą część przeprasowujemy. Bierzemy żelazko, tak jak mówiłam, i musimy to zaginamy. To już się będzie bardzo łatwo zaginać. Przeprasujemy. Idealnie mamy. Nadmiar tutaj tej fliseliny, co mi wystaje, sobie obetniemy. Ok. Teraz, żeby to był taki jakby do jeansów, to dobrze jest jeszcze tu przestebnować jakieś 2 mm od tego brzegu i jeszcze na przykład możemy jeszcze raz dla ozdoby przestebnować sobie jeszcze z 3 mm, albo możecie sobie zrobić, jeżeli macie maszynę z wzorkami, możecie sobie zrobić jakiś ścieg ozdobny na przykład. To będzie raz przestebnowane i teraz jeszcze raz, drugi raz przestebnujemy. Odległość od brzegu zależy już od Was, czyli mam dwa razy przestebnowane. Teraz bierzemy ten nasz worek kieszeniowy, prawą stroną podkładamy tutaj pod spód. One nam się muszą zejść tutaj razem. Spinamy, żeby to wszystko było razem. I teraz worek kieszeniowy obszywamy na maszynie stebnowej tutaj w tą stronę i obrzucamy zygzakiem, a jeżeli mamy overlock, to możemy i czteronitkowy, to możemy od razu to obrzucić na overlocku. Ja to obrzucam na overlocku.
Ok. Praktycznie kieszeń już jest gotowa. Wystarczy już teraz tylko, słuchajcie, tutaj przeszyć jeszcze dla wzmocnienia. Tu dla wzmocnienia, żeby nam się to mocno trzymało, to możemy to przeszyć w tym miejscu na 5 mm. Zaraz Wam to z bliska tu pokażę. Ok, czyli tu mamy już wzmocnione. O, widzicie? I teraz tutaj na dole również dla wzmocnienia, żeby nie wyrwać tych kieszeni, też przeszyjemy. Naprawdę kieszeń już jest gotowa, także nie trwało to naprawdę za długo. Pokazuję, tu są te nasze...
Tu mamy wzmocnienie na dole i tu mamy wzmocnienie u góry.
Kieszeń już jest gotowa, także przy spódniczkach, przy spodniach można wykorzystać. Jest to drugi dzień wyzwania. Liczę na to, że przećwiczycie i wieczorem spotykamy się na live'ie, gdzie będziemy znowu razem szyli. Najpierw wypijemy kawę z okazji moich urodzin, zjemy ciacho, a później sobie uszyjemy taką kieszonkę, która uważam, że jest bardzo fajna, a zarazem bardzo prosta. Miłego szycia i ćwiczeń.